Hejka widzowie, z tej strony K H T Lisy. Będę dzisiaj rysować, mam nadzieję, że wyjdzie. Lubię rysować. Narysujemy jakby, mam nadzieję, że będzie widać. Najwyżej wam pokażę później. Zdjęcie tak wkleję wam tutaj mniej więcej. Poczekajcie, gdzie macie kamerkę. Jak tutaj jest kamerka, to mniej więcej gdzieś tutaj będzie zdjęcie. Rysujemy ten terianowy znaczek. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Therian, znaczek, ten. Może i wam tu gdzieś, gdzieś wam tu wkleję jakiś znaczek. Więc go narysujemy sobie. <coughs> Cięcie. Już, już, już jest git. Rysujemy znaczek. Jak mniej więcej, czekajcie. Koło. Sorry. O, teraz to koło zrobimy mniej więcej wielkości pięć, załóżmy. O Jezu, nie ten kolor. Pip. I mamy takie coś, jakby ja z tego zrobię koło. Więc y, widzimy się, jak już takie koło mniej więcej zrobię. I gotowe. Taki okrąg. Teraz wymażemy to. Gumeczka. I um, tak trochę zmazałam. Tutaj jeszcze powinnam zmazać. Tu gdzieś. Tu. Tu. No już lepiej. O Jezu, nie podnieś się kartką, błagam. Paznokieć, ała, będzie Bo nie bolał. Bo go sobie tak, wiecie, skórę podwinęłam. Dobra, przeżyjemy. Widać to koło, widać. Teraz ten kwadrat. I tadam, jest nasz ten. I teraz znaczek. Ten taki trzy. Trzy na... Y, trzy na dwa. E, I jest już taki, ja wam do was przesunę kamerę. Mamy. <clears throat> Także, no. Przejdźmy dalej. Czekajcie. Czekaj. Pip. I mamy napis Therian. E, hmm. I teraz tutaj takie łapeczki namalujemy. <clears throat> Są już łapki. O, teraz lepiej widzicie. Także łapka, łapka, druga łapka, trzecia, czwarta łapka. Czekajcie. Piąta. Jezus.
Szósta. Czekajcie. Siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta. Troszkę jest tych łapek. A, pip. Sorry. Myliły mi się kierunki. Opa. Więc mamy już taki mniej więcej zarys. I czas teraz te grube e, linie naprawić. No. No i mamy już takie coś. Uważam, że to jest dosyć fajne. Planuję te łapki zrobić kolorowe. Więc zrobię cięcie i wezmę rzeczy mi do tego potrzebne. Już mam mi do tego potrzebne rzeczy. Więc teraz trochę pokoloruję przy was. Nie było, że wszystko ukrywam.
M. M. W aparacie ładniejsze są kolory. W sensie, bo tu nic nie widać. Tak szczerze. O mój... O. O. No. Dobra, dałam radę. I ostatni. I teraz therian, czekajcie. Muszę sobie sprawdzić. Wystarczy kolorów. W sensie liter. Udało się idealnie. O, o, zrobimy to. Dobra. Ale to już pokoloruję sama. O Jezu. Mamy rysunek gotowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Już Wam pokazuję. To na tyle. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych filmów. No to co? Pa!